Nie masz premki? To idealny czas, aby to zmienić. Dzięki szybkiejpremce.pl możesz w przystępnej cenie zakupić dostęp do konta premium. Dodatkowo z kodem KACORVIN dostajecie fajny rabat na wszystkie dostępne produkty. Link do strony macie w opisie. Jeszcze tak szybko przed filmem, chcę was zaprosić na serwer ogmc.pl. Jest to mój serwer, który startuje 30 maja. No i dodawajcie sobie już IP do listy serwerów i miejmy nadzieję, że widzimy się na starcie. Więcej info na Discordzie macie w przypiętym komentarzu, jak i też w opisie. Pozdro. No siemano, siema gościu, co tam, co tam? No dzisiaj sobie pocheatujemy. Mam jakąś popierdoloną wenę ogólnie na cheatowanie i nie wiem, czy to może jakiś testosteron mi wywalił, czy może wy też tak macie, dajcie mi znać w komentarzu. Ogólnie zrobimy tak, dobra, zrobimy co, z 600 łapek w górę będę losował jedną najlepszą rangę na mój serwer ogmc.pl, który startuje już 30 maja, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Zostawcie swój nick w komentarzu, łapeczkę do góry, no i subskrypcję na kanale, ponieważ będzie to losowane przez Nikebota. Ogólnie macie właśnie na tym Discordzie kolejne konkursy na dwie zajebiste rangi. Możecie sobie wbić, zweryfikować się i wziąć właśnie udział w konkursie, tak teraz widzicie na ekranie. Wystarczy tylko kliknąć, a nam będzie naprawdę miło, jeżeli zagościcie u nas na serwerze. Pamiętajcie, serwer jest od graczy dla graczy. Miejmy nadzieję, że będzie to jeden z najlepszych serwerów, na którym ogólnie graliście w ostatnich latach. Dobra, my tu pitu pitu, ja mam 250 tysięcy, ogólnie mam więcej na innych kontach, ale dzisiaj postanowiłem trochę pocheatować na serwerze Anarchia. Na dniach będą też mega zajebiste odcinki i pamiętajcie, że też jest rekrutacja do zespołu nagrywkowego, w którym angażuję widzów w filmy kontentowe i nie tylko, będzie ich coraz więcej, więc bardzo serdecznie was zapraszam. Linki macie w opisie. Dobra, mamy 250 tysięcy, tu jest czerwona krowa, ale to w sumie... Od kiedy są czarne kurczaki te? Ginąłem dwa razy chyba od upadku i raz mnie właśnie gościu deksowy zabił, jak sobie rzucałem pieniądze, więc ja po prostu zrobimy takie szybkie cięcie na siku, ja sobie kupię itemki i widzimy się przy pierwszej teleportacji.
Oto jest spółka z
Ej, kumacie, że na zwykłego diamentowego seta jakieś tam inne pierdoły, perły i ogólnie taki ekwipunek poszło mi aż 32 tysiące? To jest niesłychane. Ile tutaj trzeba naprawdę harować, żeby mieć jakiekolwiek itemy? To jest coś niesamowitego. Ogólnie tak, ogólnie mam do was prośbę. Proszę napiszcie mi w komentarzu, również pod swoim nickiem, 5 najlepszych według was darmowych cheatów do Minecrafta, a ja spróbuję z nich nagrać fajny odcinek. I co? No i na pewno najtrafniejsze tutaj komentarze pojawią się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby właśnie dołączyć na Discord ogmc.pl. Zapraszamy was. Będą konferencje, będzie gadanie z graczami, no i ogólnie będziemy dbać o tą fajną społeczność. Ci, co wiedzą, jaki ja jestem, no to będą naprawdę zadowoleni. Dobra, ja ogólnie tak, mam w sumie itemki. Mógłbym się zacząć tepać. Ta. Dobra, tepają mnie. Co to za gówno?
O ja! Co to jest za banda? Brudasów. <laughs> Mordeczki! Halo, dawaj, dawaj, pizgamy się? Elo! O kurde, ile was jest? Ej, dobra, oni się ze mną bawią, czy co? <laughs> Pajak idą, pajak idą, pajak idą! O, ten kosteczek ma skrypta w ogóle. KC, KC. Macie to co? Ty czekajcie, ciekawe, czy oni do mnie zadzwonią w ogóle na Discordzie. Oni naprawdę chcieli mnie zabić? Takiego Sigma. Ja myślałem, że Miki gra ogólnie 132 to jakiś youtuber. Jest taki chyba gościu na YouTubie, coś z Miki właśnie chyba też 132, tylko nie pamiętam. Nie Miki Rolo, nie Miki Rolo, tylko jakiś inny tam, kurwa debil. Sześć pero musiałem przez was syknąć.
Ty cheaterze wredny. <laughs>
Niewredny. Czekaj, gdzie wy macie tego O kurwa, to jest tak.
No dobra, pięknie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, no wy jesteście po 4, 5, 6. Czekaj, przejdę się jeszcze tam. Coś... Wy jesteście pojebani?
No przed chwilą elytrę mieliśmy na trapie i dwie bomby cyknął w miniharście.
I zabiliśmy ich kolegów.
I zabiliśmy mu kolegę.
Ja pierdzielę. To jest hit, tutaj nic nie ma? <laughs> No nie, kończy się. No ale tutaj to tu się nie wchodzi.
Jest! Jest!
<laughs> Co to za debil?
Dawaj, zamurował! Odkopuję! Odkopuj!
Wskoczę, wskoczę, wskoczę.
Dawaj!
Trzymam, trzymam, trzymam full.
Dawaj, ja go leję ten.
Dawaj, rzucaj, rzucaj!
Tutaj.
Leję go.
Rzucaj! Dawaj, lej go, lej go, lej go! Lej go! Ginie, dawaj, lej go, lej go, dawaj!
Dawaj.
Dawaj, dawaj. Dobra,
Padłem,
Dead, dead, dead,
jebnął.
padłem.
dead, dead!
Nie skakujcie,
Ja też padłem.
Nie skakujcie, nie skakujcie.
bo ten niech Lotos skoczy.
Dajcie mi wskoczyć, bo ja traciłem jeden.
No to bierz.
Janek, pochwa nie zabieraj tylko.
<laughs>
<laughs>
Dobra, idę.
Ej, no nie mów mojego niku, debilu. A miał coś fajnego?
No dobra, zamuruję. No nie jakieś gówno na 104 ochrona.
Po tym zabójstwie zdecydowaliśmy, że pójdziemy sobie troszkę pograć jakiś tam hazardzik czy coś. No i ogólnie przewaliłem 15 tysięcy. W późniejszych teleportacjach nie szło mi za dobrze. Niestety wywaliłem się kompletnie za zero. Nic nie zrobiłem, jak taki kurde Steve'ek na serwerze. Jakbym pierwszy raz grał w ogóle na tym trybie. O kurwa, nie! Ale odjebałem manianę, ale mnie zrobili na takiego cwela. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest dopiero początek mojej zajebistej przygody na serwerze Anarchia. O, tepa mnie. No i elegancko. To mi się podoba. A co mamy tutaj w zanadrzut? O kurde, ale pedalski trap. A, kurwa! Ty, zainfekowany zostałem. Mam chuja w buzi.
O kurwa, jakie geje! Ty, jakim spieprzy... <laughs> Ej, dobra. O kurwa, leci za mną. Do frajer jebany na L3. O kurwa. Ale dym się dzieje. Ale dym się dzieje. Ale jest dym. No to jest niesamowite, że ja nie mógł nikogo zabić na serwerze, ty. I to już jest druga w ogóle wyjebka, nie? Plastikowy boss, Kacpi gra. Tylko proszę, żeby to nie było jakieś gówno jebane, bo się chyba zesram. O kurwa. Ej, mordo. Mordo, ty chyba nie wiesz, co się wjebałeś ogólnie. Mordo, ty naprawdę nie wiesz, co się wjebałeś. Ej, on nie wie, on jeszcze nie wie. Ty, on nie wie, ale dostaje opieprz. Ty, co za gej, jak ucieka. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. No nie, no dawaj go, no. No nie wierzę, ty. Dobra, mam go. Elegancko. Pierwszy kill, no nie mogę. <laughs> Frajer. <laughs> Frajer. <laughs> Ej, strasznie dwójkę miał nawet, no niesamowite. Napisałbym mu frajer, ale nie mogę pisać ogólnie, nie? To jest najgorsze. Ale zabiłem go. Ważne, że go zabiłem. Nieważne ile pereł by poszło, ale go zabiłem. Dobra, dawaj. O kurwa. O, ale szczurki! Aż trzy? Aż trzy szczurki tu są? Elo! Co za pajace, ty? Mam cię. Mam cię, szczurku. Oj, oj, oj. Ale szczurek umiera. Ale umiera. Dobra, umierasz, umierasz. No dawaj, dawaj, gleba już, no. Gleba, gleba, gleba. Dobra, mam cię. Elegancko, dzięki za itemy. No i elegancko, no i to mi się podoba, nie? Ty mordeczko, co ty? Ze Sigmą będziesz tutaj? Dobra, tepa mnie. Show me, co tam macie. Szczurki. O kurwa, co to?
Mam cię, pajacu. I dobra. Dawaj szybko, szybko, szybko. Ty, ten jeden zlogał. Ale szczurek. Dobra, ma jeszcze ile? Tylko cicho jak coś. Bo rekord video robię. Ale kurwa szczur. No chodź tu kurwa. Elo mordo. <laughs> Kurwa. Mordo, mordo. Co ty? Dobra. Oj, oj, oj. Dobra, mamy go. <laughs> Jaki kurde szczuras. Ty, co to jest? Dobra, elegancko. Dajcie mi te itemy z tego szczurka. Ty, serce dostałem, no i elegancko. Ej, dobra, tepa mi szczurek. Autotrapę wyłączę tylko. To co to za gejowskie trapy są jakieś O kurwa. Ej, mordo. O kurwa, ale zajebałem. Szczurze jebanych. Mordo, coś się nie wychodzi. Mordo, co ty kurde tak walisz? <laughs> Ale kurwa szczur. <laughs> Chyba się zesram zaraz. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, mam go, mam go. Nie wierzę, co za idiota. Czemu ty nie logałeś, debilu? O kurwa. Ale żem teraz odjebał trochę. Dobra, mam cię. Nie wierzę, co za kurwa pajac, ty. A co miałeś? Knockback dwójka, okej. Fajnie, fajnie. Wszystko zaraz palimy w pizdu, frajerze. Co tam masz, bracie, kurwa? O ja pierdolę. Nie mogę znowu wierzyć, że trafiłem na taki gej. Elo? Dobra, trafiłem go. Ale kurwa geja. Ale go robię w geja. <laughs> Co tam, mordo? Oj, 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 katastrofa, co? I patrzcie, to jest normalny trap, to od razu powinien być ban za takie coś. Mordo, co ty, kurwa? Normalny jesteś? O ja pierdolę. I jeszcze pod sektorem, frajer. Ty kurwa frajerze jebany. Mam cię. Ty kurwa cioto jebana.
Ty, czekaj, przecież ja go normalnie mogę hitać, debila. Dobra, mam go. Dobra, czekajcie, wezmę sobie to. Dobra, szczurasek będzie ten, zaraz, tam. <laughs> Ale szczurek! <laughs> W swoim trapie, frajerze jebany. Pyk, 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 pyk. <laughs> Jaki... Ty nieudaczniku na cheatach. Dobra, mam cię, frajerze. Pozdro dla ciebie. Jeszcze nie można tutaj ten niszczyć, dobra, elegancko. Dobra, palimy to w pizdu. Nie masz itemków już. Żółtko, nie wiem. O dobra, tepa mnie, tepa, tepa, tepa. Pokaż, co to masz za gówno, mordeczko. O ja pierdolę. No kurwa, dawaj. Uciekłem szczurką, nie wierzę. Kurwa mać. Żeby mnie tylko nie widział. Co za frajer. Turbo Casti. <laughs> Dobra, lecimy z tym. Dobra, co to jest? No ja pierdolę, co jest?
Hey. Duffel bag filled to the T.
Ile szczurów?
When I look at what I see, I could truly say that's all me. Pack my things up, make some pit stops. Catch me in the hilltops on the side of the country.
Ty kurwa, jeden z drugim frajerzy jebani.
Came back from being down 1-3. We the 16 Cavaliers, whole team hungry.
Ale go gryzę. <laughs> Dobra.
Keep the family roots like we came from one tree, one branch, one leaf.
Dobra, mam cię, frajerze. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Had to embark on this voyage, double parked in the tourist. Thank the ones before us to let us peep this was for us. Turn poor us into pour up. Nine Bellinis and three letters, what they call us.
Dobra. Ty kurwa kretynie jebany.
She in bikinis, I make it rain in her for us. Tropical forecast where the water be the purest. Can't get back time watching your wrist.
Mordo, mordo.
Stay nourished. All that music brought us and it taught us.
Spadaj, spadaj tam.
Spread it to your sons and daughters, cause my
Dobra. <laughs>
duffel bag filled to the T. When I look at what I see, I could truly say that's all me.
Mordo.
Pack my things up, make some pit stops. Catch me in the hilltops on the side of the country. Came back from being down 1-3. We the 16 Cavaliers, whole team hungry. Keep the family roots like we came from one tree, one branch, one leaf.
Dobra, jebiemy go. Mordo, padasz.
And we don't never compete. Yeah, the roses bumpy, sipping bubbly, now we living comfy.
Dobra, mordo, co ty?
I be chilling with my son, watching Teletubbies.
<laughs> Jaki szczurek jebany.
Got a fine black woman and she called me hubby.
Dobra, mam go.
I feel sorry for the woman who had tried to dub me.
Elegancko. No i co tam, mordo?
Now they wonder how my life turned out, come see.
Ja pierdolę, jaka dominacja genetyczna.
I pay my bills monthly, and I don't never rush things.
Niesamowite.
It's just me and my brother and we stay hungry.
Kurwa, nie!
Now we traveling the countries, which is very humbling.
Szczurek się zalogował. <laughs> Nie wierzę.
'Cause coming from where we from, we done seen the ugly.
Dobra, palę to w pizdu.
Used to rock Rugby, yeah, late night trooping, we would go to Stumpy's and cop fried dumplings.
Dobra, mamy to.
ISO.
O, dobra, te pobie. Dobra, będzie dym jak chuj.
Duffel bag filled to the T. When I look at what I see, I can truly say that's all me.
O kurwa.
Pack my things up, make some pit stops. Catch me in the hilltops on the side of the country.
O, o.
Came back from being down 1-3. We the 16 Cavaliers, whole team hungry.
Dobra.
Keep the family roots like we came from one tree, one branch, one leaf.
Ale szczurasy jebane. Ale szczur, ale szczur. Dobra, jak oni nie mają elektry? O, ale się rzucili, o nie! Kurwa, co jest?
Talking, I'm like, let them chat.
<laughs> Ale mnie gonią szczury. Ej, oni odjebani tam wszyscy. O, ale się na mnie rzucili, ty. Niezłe to było, niezłe, niezłe, niezłe. Prawie dałem się nabrać. Czekajcie. No nie wierzę, on mnie goni, ty. O kurwa, nie! Dobra. Dobra, on umiera. Ale to są ciamajdy jebane. Ej, dobra, bo ja mam jeszcze ten, autoweba w ogóle na nich. Czekaj, patrzcie, patrzcie jak oni budują, patrzcie jak oni budują. To oni cheaterzy, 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 cheaterzy. Wszyscy tu są cheaterami. Dobra. Czekajcie, ja mam tego Dobra. Ej, szczurki, szczurki. Dobra. Nie wierzę. Jakie słabiaki jebane. Dobra, dawaj go. Szkoda, że autotrapa nie mam na drewnie ustawionego. Dobra, mordeczki, przecież wy przegrywacie ze mną tego trade'a. Oni stręcza się rzucają, frajerzy. Ile ty masz jeszcze refów? To mało masz już, frajerze. Bity. O kurwa! Dobra, dymy, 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 dymy. Ej, mordo, ja ci kolegę zabiłem. O kurwa, jak ja to rzucam! Dobra. <laughs> Jakie nieudaczniki jebane. Ej, mam normalnie chyba z niego seta, czekajcie, lecimy. Nie wierzę, to jest taki pogrom na tej anarchii. Niesamowite. Co za nieudaczniki. Jakie kurwa złamasy słabe. 5 na jednego. Niesamowite. I jeszcze zabiłem im ziomeczka, ty. I zorałem. Wstyd. Wstyd, naprawdę wstyd. Jakbym miał może netherite'owe te toolsy, oni jeszcze stręże dwójkę mieli.
Nie dowierzam, bez kitu bana dostałem. <laughs> Ale młyn.